Witam, dzisiaj Wam przedstawię maskę polską MC1. Jest to maska cywilna, produkowana w latach 80. i 90. W zestawie z maską otrzymujemy taką oto instrukcję. Typowa instrukcja do maski MC1. Taką torbę zwyczajną, workowatą. Otworzę i Wam pokażę. Tak ona w środku wygląda. Nic tam nie ma, normalnie taki worek sam, bez przedziałów. No i sama maska. Tak ona wygląda. Pokażę Wam filtr. Jest to filtr MS3 albo MS4, nie wiem do końca. Możecie się przyjrzeć filtropochłaniaczowi. Tak on wygląda. Budowa filtra jest taka. Tu jest azbest, a tutaj węgiel aktywowany, takie czarne granulki. No. Z tej maski to by było na tyle. Dziękuję za oglądanie i cześć.